Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Igor, a to jest kolejny film. I na początku przychodzę do Was z pytaniem, co byście powiedzieli, jakbym Wam powiedział, że możecie mieć kompletnie za darmo adblocka, który działa lokalnie, czyli na urządzenia typu komputer, jak i na urządzenia na przykład smartfony, tablety i wszystkie urządzenia, które po prostu działają pod internetem. Pewnie byście mi nie uwierzyli, a jednak prawdziwe. Aplikacja, a raczej program Pi-Hole umożliwia Wam właśnie zrobienie tych wszystkich rzeczy, które wymieniłem wcześniej. Aplikacja ta musi być zainstalowana na komputerze wirtualnym lub fizycznym z systemem Linux wspieranym przez tą aplikację. Link w opisie do wspieranych systemów przez tą aplikację. I adres DNS waszych komputerów, telefonów czy wszystkich urządzeń, które korzystają z internetu, musi być przekierowany na adres IP tego komputera, na którym jest zainstalowany Pi-Hole, ponieważ ta aplikacja filtruje zapytania DNS. Jeśli zapytanie o reklamę idzie z waszego komputera do serwera DNS, jeśli ten adres jest na czarnej liście tej aplikacji, to po prostu nie pozwala temu adresowi się połączyć, przez co reklama zostaje zablokowana. Benefitami takiego blokowania reklam jest przede wszystkim to, że sama reklama nie zostanie wczytana przez waszą sieć, no bo zwyczajnie zostanie zablokowana przed jej wczytaniem. Umożliwia to na zwiększenie nawet szybkości waszego łącza, jeśli macie bardzo, bardzo słaby internet, bo zwyczajnie wszystko jest blokowane przez inny komputer, a do waszego komputera już to nie trafia. Drugi benefit, czyli korzyść płynąca z pierwszego punktu, czyli to, że jakiś zły kod nie zostanie pobrany na wasz komputer, bo zwyczajnie zostanie zablokowany wcześniej. Zwykłe adblocki przeglądarkowe działają w ten sposób, że kod danej reklamy lub strony zostanie już najczęściej częściej załadowany na wasz komputer. Reklamy zostaną wczytane przez pierwszą chwilę, co może też skutkować wolniejszym ładowaniem się danej strony, no i dopiero potem zostaną one zablokowane, więc Pi-Hole ewidentnie jest lepszy. I teraz przejdziemy do komputera i pokażę Wam, jak zainstalować i skonfigurować ten program. Zapraszam. Aby zainstalować Pi-Hole, należy wejść oczywiście na stronkę podaną w opisie pihole.net, kliknąć install Pi-Hole, przenosi nas na ich GitHuba, skopiować sobie najlepiej ten link. To raczej to nie jest link, tylko po prostu rzecz do instalacji. Można też użyć tych sposobów, ale tak prościej. Wkleić sobie do serwera, zaakceptować, muszę podać hasło i w tej chwili nam się Pi-Hole instaluje. I widzimy tutaj coś takiego, taki bardzo brzydki różowy ekran. Daje informację, że nasze urządzenie zostanie przekształcone w adblocker. Klikamy dalej. Możemy zdonatować oczywiście ich. Tutaj mówi nam, że urządzenie powinno mieć statyczny adres IP, więc sobie oczywiście akceptuję to. Tutaj wybieramy DNS, z którego chcemy korzystać, czyli normalny DNS, z którego byśmy korzystali, na przykład 8888, czyli googlowski. Ja sobie w moim przypadku użyję Cloudflare'a, bo używam Cloudflare'a, szybszy. Tu możemy sobie zaznaczyć blacklistę tak naprawdę do blokowania reklam. Najlepiej zostawić je wszystkie zaznaczone. Klikamy dalej. Tutaj protokoły oczywiście zaznaczamy IPv4 i IPv6. Tutaj każe nam ustawić te network settings, czyli ustawienia sieci jako statyczny. Tak, ok, tutaj nam daje informację, że router może i tak próbować zmienić nasze IP.
I tak, tutaj Pi-hole ma również coś takiego jak Web Admin Interface. Pokażę wam to potem, czyli po prostu to jest interfejs webowy, który umożliwia nam dodawanie na przykład stron do blacklisty, whitelisty, przeglądanie logów, przeglądanie ogólnie wszystkiego, co jest związane z blokowaniem reklam sieciowych, więc oczywiście sobie to zainstalujmy. Tutaj to rzeczy potrzebne po prostu do stworzenia tego serwera. Tutaj tak chcemy logi, tutaj jakieś rzeczy prywatności. No i teraz sobie czekamy, aż się to zainstaluje. No i w tej chwili instalacja przebiegła pomyślnie. Dostajemy tutaj adres IP, który jest naszym serwerem DNS. Trzeba teraz przejść na router i ustawić tam, że serwer DNS ten ma być preferowany. Ja oczywiście nie będę tego robił, ponieważ czekam jeszcze na Raspberry Pi 0, czyli na coś, na czym postawię swój serwer Pi-hole i będzie to już po prostu stały u mnie serwer. W tej chwili to jest dla potrzeb odcinka. No i dostajemy również informację, że możemy się zalogować do interfejsu admina, przez to sobie od razu tam wejdźmy. Tak jest, jesteśmy na naszym interfejsie webowym, że tak powiem. Możemy sobie jeszcze wpisać hasło. Oczywiście te hasło najlepiej sobie zmienić, bo nie sądzę, że ktoś to zapamięta. Tu od razu możemy sobie forgot password, wystarczy wpisać tą komendę do serwera i możemy sobie zmienić hasło. Ok, stworzyłem sobie hasło. Ok, zalogowałem się do panelu. I tak to mniej więcej wygląda, a tak naprawdę tak dokładnie wygląda. Tutaj można sobie na przykład logi przejrzeć, whitelistę, blacklistę, możemy jakieś toolsy tutaj mieć, network tutaj możemy zarządzać ustawieniami, no ogólnie wszystkim można zarządzać. Ale w tej chwili nie jesteśmy tutaj po to, tym można się oczywiście pobawić we własnym zakresie. Teraz jesteśmy po to, żeby przetestować, czy to działa. Dobrze, więc przygotowałem dla nas maszynkę specjalnie do testów. Adres DNS na razie jest automatyczny na niej, żeby na razie nie korzystać z blokowania reklam. Pokażę Wam, że po prostu tutaj nie ma żadnego adblocka. Wejdę na jeden z serwisów, które mają no, sporo reklam. No tego jest bardzo dużo tych reklam, więc na pewno widzicie, że po prostu są te reklamy. Przez co teraz sobie wyjdziemy z tego. Zmienimy ustawienia DNS na adres naszego serwera blokującego reklamy. Ok, DNS został ustawiony. Dla pewności zresetujmy przeglądarkę i wchodzimy na WP. No, z tego co widać, reklam jest mniej. Oczywiście blokowanie tych reklam nie będzie idealne, dlatego że niektóre reklamy po prostu nie są łapane przez filtry. Wystarczy po prostu wejść sobie i dodać po prostu te linki, bo to są najczęściej reklamy od Google'a, a nie jakieś tam bardzo, bardzo złe. Na przykład tutaj jakieś WP okazje, no to nie zostanie zablokowane, więc to nie jest aż takie dobre jak zwykły adblock, ale przede wszystkim strona się załadowała o wiele szybciej niż poprzednim razem. No sami widzicie, że jest tego o wiele, wiele mniej. Również na stronie speedtest.net jest bardzo, bardzo dużo reklam. Jeśli nie wierzycie, po prostu Możecie sami sobie wejść. W tej chwili widzimy, że wszystko zostało pięknie zablokowane, więc naprawdę według mnie całkiem, całkiem to dobrze działa. No i przede wszystkim strona ładuje się oczywiście szybciej. Teraz przejdziemy do testu na aplikacjach mobilnych, ponieważ to również blokuje ruch sieciowy w aplikacjach mobilnych. I tak, w tej chwili jesteśmy na telefonie. W aplikacji Speed Test na telefony również pojawiają się, że tak powiem, reklamy. W tej chwili jesteśmy na defaultowym DNS-ie od Google'a. Sprawdźmy, jak to zadziała. Oczywiście prędkości internetu na speed teście nie będą zależne od tego, jakiego DNS-a używamy. I sami widzicie, pojawiają się tutaj jakieś banner adsy, tu na dole od Orange'a coś tam się wyświetla. Zaraz najpewniej się pojawi kolejna reklama, która będzie nam coś tam mówiła. No właśnie, to jest znowu Rossmann, więc teraz przestawmy DNS-a w telefonie. W tej chwili znowu wchodzimy w speed test i znowu sprawdzamy, czy reklamy tym razem się pojawią. W tej chwili jesteśmy w środku testu, tak naprawdę na końcu. Sami widzimy, że przez cały test reklama żadna się nie pojawiła. No i mamy tutaj takie puste okienko. No, jest to po prostu okienko przygotowane przez aplikację specjalnie na reklamę. No w naszym przypadku została ona zablokowana, więc się nie wyświetli. Również możecie mnie zapytać o to, czy to działa na YouTubie? Tak. To powinno blokować również reklamy na YouTubie. Jak sam już wielokrotnie powtarzałem, blokuje to dostęp reklam z całej sieci, ze wszystkich aplikacji, ze wszystkich urządzeń, więc na YouTubie również powinno to działać. W każdym razie to by było na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli macie jakieś uwagi, możecie napisać je w komentarzu. Jeśli Wam pomogłem w jakiś sposób, również możecie to napisać w komentarzu. Bardzo chętnie poczytam. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeśli Wam się spodobało, a ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia, trzymajcie się, na razie. Elo.